Cześć. E, dzisiaj pierwszy nas, nasz przystanek na trasie z Białogóry do Ustki w Słajszewie, na pięknej plaży, gdzie nie ma żadnych ludzi.
Dzikiej jak Afryka dzika.
<laughs> Słuchajcie, przypominam, przypominamy Wam, że kręcimy kilometry dla Ewy. Już chcieli, chcemy serdecznie Wam podziękować za to, co już jest na koncie. Mamy z prezesową cały czas jesteśmy w kontakcie, także wiemy, że wpłacacie pieniądze. Cieszymy się z tego, naprawdę jesteście super. Kręcimy dalej. Dziś planujemy dojechać do Ustki, jeszcze daleka droga na nas, przed nami, ale słuchajcie, pogoda jest rewelacja. Dziękujemy Bogu za to, że daje nam taką wspaniałą, wspaniałą pogodę. Pozdrawiamy Was i do usłyszenia. Hej!